Lizbona jest doskonałym miastem na kilkudniowy wyjazd. Można tu nawet zaplanować pobyt ponadtygodniowy i atrakcji by nie zabrakło. Widzą Państwo Rossio, jeden z głównych placów Lizbony. W przeszłości był świadkiem najważniejszych wydarzeń w historii miasta. Znajdował się tu m.in. Pałac Inkwizycji. Plac swoją obecną formę i architekturę uzyskał w ramach odbudowy Lizbony po tragicznym trzęsieniu ziemi w 1755 roku. Jego oficjalna nazwa to Praça de Dom Pedro ze względu na kolumnę, która stoi pośrodku placu ze statuą króla portugalskiego Pedro IV, a jednocześnie pierwszego cesarza Brazylii Pedro I. Plac otoczony jest piękną zabudową, natomiast powierzchnia placu pokryta jest kostką ułożoną we wzory. Uwagę zwracają dwie fontanny wykonane z brązu, a sprowadzone z Francji. A wokół placu Rossio znajduje się wiele restauracji i kawiarni. Popularny wśród turystów jest sklep z sardynkami. Przy placu znajduje się dworzec Rossio ze swoją wspaniałą neomanuelińską fasadą. Plac Praça de Comércio, czyli plac handlowy, powstał po wielkim trzęsieniu ziemi w 1755 roku. Wcześniej na tym miejscu był plac zaprojektowany na początku XVI wieku z pałacem królewskim o nazwie Ribeira. Po trzęsieniu ziemi odbudowano ten plac i całe miasto. Większość Praça de Comércio została odbudowana do końca XVIII wieku. Ma on wymiar około 180 na 200 metrów, co czyni go największym placem centrum Lizbony. Z trzech stron otoczony jest pięknymi budynkami, a z czwartej wybrzeżem rzeki Tag. Przy wejściu do placu znajduje się łuk Rua Augusta z punktem widokowym na szczycie. Na środku placu znajduje się pomnik króla Józefa I, który panował, kiedy miało miejsce trzęsienie ziemi.
Widzą Państwo ruiny gotyckiego klasztoru Carmo, pozostałości kolumn i fasady bez sklepienia są symbolem lizbońskiego trzęsienia ziemi. Budynek ten powstał w 1423 roku. Elevador de Santa Justa to 405-metrowa winda, która została zaprojektowana przez ucznia Gustawa Eiffla. Zbudowano ją w latach 1900-1902, aby połączyć dwie dzielnice Lizbony. Na szczycie windy znajdują się dwa tarasy widokowe, z których rozpościera się wspaniały widok na całą dzielnicę Baixa. Idąc w kierunku Zamku Świętego Jerzego, kierujemy się ulicą przez dzielnicę Mouraria, gdzie znajduje się mural poświęcony fado, tradycyjnej portugalskiej muzyce. Mouraria pierwotnie po zdobyciu miasta przez Portugalczyków była dzielnicą zamieszkiwaną przez Maurów, ponieważ nie mieli oni prawa zamieszkiwać w obrębie murów miejskich. Obecnie jest to hipsterska dzielnica.
Historia Zamku Świętego Jerzego, czyli Castelo de São Jorge, sięga czasów rzymskich. Został on zbudowany przez Maurów w X wieku, a w roku 1147 został odebrany przez Portugalczyków z pomocą rycerzy podążających na drugą krucjatę. Od XII do XVI wieku zamek był siedzibą króla. Został także przebudowany. Z zamku rozpościera się wspaniała panorama na miasto. Jednak jest wiele miejsc w Lizbonie, gdzie za podziwianie widoków miasta nie należy płacić. Obecnie stanowi on atrakcję turystyczną, aczkolwiek nie jest bogato wyposażony. Na zamku nie ma komnat ani wielu eksponatów. Głównym walorem są rozbudowane mury, wewnątrz można zobaczyć stanowiska i muzeum archeologiczne. Wykopaliska archeologiczne pokazują trzy okresy z historii Lizbony. Pierwszy z VII wieku przed naszą erą, drugi z okresu rządów Maurów z XI wieku, a trzeci z czasów do trzęsienia ziemi w 1755 roku.
Najstarszą częścią miasta założoną przez Maurów jest Alfama, położona u podnóża zamku Castelo de São Jorge. Nazwa pochodzi od arabskiego słowa alhama, oznaczającego łaźnię. W dawnych czasach po wyparciu Maurów dystrykt ten znajdował się poza murami miasta i był zamieszkany przez biedotę, rybaków i żeglarzy. W czasie trzęsienia ziemi w 1755 roku Alfama nie została zniszczona. Jest to związane z solidnym podłożem, na jakim się znajduje. Jest to najbardziej klimatyczna i urocza część Lizbony, na którą składa się sieć wąskich uliczek, małych placyków, tajemniczych przejść tworzących labirynt, w którym łatwo można się zgubić. Z okien i drzwi babcie oferują ginjinhę, czyli portugalski likier wiśniowy. Katedra Sé zbudowana została po wypędzeniu z Lizbony Maurów na miejscu maurytańskiego meczetu. Będąc w Lizbonie, warto przejechać się tramwajem numer 28, który jedzie przez najciekawsze dzielnice miasta. Pomnik Antonio Ribeiro, portugalskiego satyrycznego poetu, na placu Chiado. Nazwa placu pochodzi od poety i oznacza pisk. Statua przedstawia poetę prezentującego opowieść.